Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za udział w tych konferencjach, za modlitwę wspierającą to nasze spotkanie. Dziękuję serdecznie księdzu kustoszowi Zbigniewowi Szostakowi, że tutaj w Sanktuarium Błogosławionej Karoliny możemy gościć, nagrywać płytę z konferencjami. Motywowane to też było tym, że błogosławiona Karolina miała bardzo rozwinięty kult Stasia Kostki, bardzo lubiła tę postać. Innej młodzieży i dzieciom czytała życiorysy jego. I takim dopełnieniem było i to, że jej śmierć męczeńska właśnie wydarzyła się w czasie, kiedy ona odprawiała nowennę do świętego Stanisława Kostki, gdzie była też w jakiś sposób jego uczennicą. I oni tak wzajemnie na siebie pokazują, wzajemnie się wspierają. Karolina, kiedy chodziła po świecie, wspominała Stasia Kostkę, a Stasiu Kostka z góry tam z nieba ją formował i kształtował. I stąd też w tym roku, gdzie święty Stanisław Kostka jest ogłoszony patronem na ten rok, czterysta pięćdziesiąta rocznica śmierci spowodowała, że takie konferencje tutaj nagraliśmy na wzór nagrywanych konferencji kilka lat temu o błogosławionej Karolinie. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Panu Grzegorzowi też dziękuję, który również uczestniczył przy nagraniach tamtejszych konferencji wcześniej i ten dobry zwyczaj chcieliśmy kontynuować i bardzo mu dziękuję, że jest z nami i że z ochotą i przyjemnością, jak doświadczam, uczestniczy w tym dziele. Też bardzo serdecznie dziękuję, a przede wszystkim dziękuję błogosławionej Karolinie, że ten zaszczyt mnie tutaj spotkał u niej. Bóg zapłać.